Wherever love goes, there is also misery.
Siemaneczko wszystkim, z tej strony Laczek, witam bardzo serdecznie w następnym odcineczku z gry oczywiście Nostale na serwerze luckynos i jest to druga próba podejścia do tego filmu. Ja w momencie, jak nagrałem materiał, wbijam sobie i chcę ogarnąć materiał, tak nagle słyszę, coś nie pasuje z dźwiękiem i coś mi jednak nie pasowało, bo no taki głos był taki bardzo przerywający ogólnie, tak się zastanawiam, co się ogólnie dzieje, co nie? Potem wbijam na przykład na Discord, na Discordzie też mnie zupełnie prawie nie słychać, nic nie wyłapuje, magicznie było mnie słabo słychać, nie wiem, podgłośniłem słuchawki, sobie pomyślałem, kurde, chyba mikrofon się zepsuł, bo naprawdę mnie nie było słychać, ani troszkę, ani troszkę, ja tak mówię, aż mi się smutno zrobiło, naprawdę smutno mi się zrobiło, bo nie było słychać mikrofonu. I tak sobie pomyślałem, a sprawdzę głośność mikrofonu. I wiecie, co się stało? Głośność mikrofonu była obniżona niemalże do minimum. Niemalże do minimum, co spowodowało, że OBS na przykład nie wyłapywał mojego dźwięku. Nie ogólnie ludziska, dzisiejszy materiał będzie polegał odnośnie zarobku na tym serwerze, co i jak w jaki sposób się będzie prezentowało. Jak możecie zobaczyć, mamy Lucky Boxa i takie rzeczy jak Lucky Box są bardzo istotne na tym serwerze, ponieważ one są, można powiedzieć, głównym źródłem zarobku na tym serwerze. I teraz sobie weźmiemy takiego Lucky Boxa, bo dokładnie posiadam tutaj w ekwipunku 3 sztuki. Tak się prezentują, tak wyglądają i sobie otworzę jednego. I dostałem 20 kryształów pełni księżyca, następnie 30 piórek, następnie 20 piórek. Wy mi się spytacie, no fajne to jest, prawda? Ale co z tym dalej? Już wam mówię, ludziska. Patrzcie na to. Pióreczka. Niby 100 golda, co nie? Niby 100 golda, ale. Wielka uwaga. Bo tutaj jest troszeczkę inaczej. Patrzcie, podchodzimy do alchemika. Do dowolnego NPC-ta, który ma możliwość handlowania. I patrz, jedna sztuka. Jedna sztuka, patrzcie na to. 5 golda jest napisane. 5 golda, ale patrzcie na EQ. Na tą jednostkę tysięcznych, chyba tak to się mówi, w sensie 421 tysięcy. Sprzedajemy i nagle jest 456 tysięcy. Tak samo będzie z FM-ami, które są w tym miejscu. I patrzcie na to. 456 tysięcy, 491 tysięcy. Widzicie wy to? Pieniądze. Tak, ludziska, pieniądze. W taki sposób się zdobywa pieniądze. I teraz powiem, ludziska, do was w taki sposób. Byśmy przeszli do Painta, wam zaprezentował to, w jaki sposób się to prezentuje ogólnie, rozpiska na każdy poszczególny przedmiot. Ale do całego tego dropu jeszcze dopią takie przedmioty jak amulety, które są w sumie można powiedzieć całkowicie priceless. Czyli są tak można powiedzieć bezwartościowe. No jedyny taki przedmiot to będzie Golden zwój. Zobaczmy, jak ta kwota wygląda, 200k. No jak zaczynam grę na serwerze, to kosztowały te 800k. Cena teraz jednak spadła, no bo jednak tego dropi bardzo sporo. I teraz byśmy sobie przeszli do Painta, więc witamy w Paincie. Paint, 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 bo tego w sobie dawno, ludziska, nie było. I szczerze powiedziawszy, powiem wam, ludziska, że pewnie się za tym Paintem stęskniliście, co? I tutaj jesteśmy i ja tak jak zawsze trzeba się przeteleportować w odpowiednie miejsce. I jak możecie zobaczyć, mamy rozpiskę najważniejszych przedmiotów, które lecą z tego, czyli FM-y, pióreczka, zielone dusze, czerwone dusze, niebieskie dusze i tutaj proszek, ale ten proszek zostawię na sam koniec. Więc tak, FM-y, FM jak to FM-y, sztuka 35k, więc pieniędzy w sumie dość sporo. Piórka 35k, taka sama kwota. Ale jak zauważyłem, częściej dropią zdecydowanie piórka niż FM. No tak znacząco, bo na przykład na 6000 piórek posiadałem tam 4500 FM-ów, więc różnica była dość spora, albo jest to wartość błędu. Czyli po prostu miałem większe szczęście przy piórkach, tak to mogę powiedzieć, ale na 1000 boxów to taka wartość błędu to no wiecie, no troszkę nie na miejscu. Co jest ciekawe, teraz jesteśmy na duszach. Zielone dusze 25k, czerwone dusze 50k i niebieskie dusze 65k. Jak możecie zobaczyć, ta kwota stopniowo się zwiększa. 25, 50, 65. Ale. Taka ciekawostka, że w momencie, kiedy się otworzy na przykład 1000 boxów, 2000 boxów Lucky Box, to w sumie te wszystkie dusze dopią niemalże identycznie. Miałem 1000 sztuk prawie każdej duszy i tam różnica wynosiła 20-30. Więc to bardziej będzie tam wartość błędu, czyli taki pomiarowe, po prostu coś częściej trafiło. I to w sumie tyle, a tak to zauważonej różnicy nie ma, więc tutaj szansa no to jest niemalże według mnie identyczna, według mnie identyczna. I na samym końcu zobaczycie sobie, kurczę, co to jest laczek proszek? Naprawdę proszek dopi, proszek cella dopi z Lucky Boxów? Nie, dopi dokładnie gilion. Dopią dokładnie giliony. I również giliony dopią z mobów. 5 sztuk gilionów. Można sobie przerobić. Jak wiadomo, taka średnia podczas przerabiania to jest 7,5 celli. Wiem, że to dziwnie brzmi, ale na przykład przy 5 sztukach 7,5 to jest 37,5. To w sumie też taka dziwna kwota. Ale na przykład już przy 10 gilionach to 75 celli. I każdy proszek cella się sprzedaje po 5k.
Kozacko, co? I w sumie wszędzie można kasę kręcić. To jest coś fenomenalnego. I powiem wam, ludziska, tak, nie wiedziałem o tym na samym początku serwera, a tu jest jednak mega przydatna informacja, bo wiele ludzi o tym nie wie. Patrzą się na przykład prawym przyciskiem na te przedmioty, no widzę, że są bezwartościowe i w sumie tego nie sprzedają. Wiele osób się pyta, w jaki sposób zarabiać na tym serwerze, dlatego też przychodzę do was z tą pomocą, bo też nie każdy ogląda wcześniejsze odcinki, jak ja odkryłem ten sposób, więc tutaj też się z nim z wami dzielę. Więc ogólnie, ludziska, z tej strony to byłoby wszystko. Pamiętajcie, mordeczki, oczywiście o zostawieniu z tej łapeczki, pięknym oczywiście prostokąciku i wbijcie na mojego Discorda, który jest tam w opisie na dole i też, jeżeli dołączycie do famki, to też dostaniecie taką specjalną rangę. No to trzymajcie. Ciao.